Księga Amosa, rozdział siódmy. Takie widzenie dał mi oglądać Wszechmogący Pan. Oto stworzył szarańcze, a gdy zaczął odrastać potraw, a był to potraw po kośbie królewskiej. A gdy już dojadała zieleń ziemi, rzekłem: Wszechmogący Panie, przebacz, jakże ostoi się Jakub, wszak jest tak maleńki. I żałował Pan tego. Nie stanie się, rzekł Pan. Takie widzenie dał mi oglądać Wszechmogący Pan. Oto Wszechmogący Pan wezwał płomień ognia, aby spalił wielką toń podziemną i strawił rolę. I rzekłem: Wszechmogący Panie, zaniechaj tego. Jakże ostoi się Jakub, wszak jest tak maleńki. I żałował Pan tego. I to się nie stanie, rzekł Wszechmogący Pan. Takie widzenie dał mi oglądać. Oto Pan stał przy murze z pionem w ręku. I rzekł Pan do mnie: Co widzisz, Amosie? I odpowiedziałem: Pion. Wtedy Wszechmogący rzekł: Oto ja spuszczam pion w pośród mojego ludu izraelskiego i już mu nie przepuszczę. Spustoszone będą wyżyny Izaaka i zburzone świętości Izraela i powstaną przeciwko domowi Jeroboama z mieczem. Wtedy Amazjasz, kapłan Betelu, posłał do Jeroboama, króla izraelskiego, taką wieść: Amos spiskuje przeciwko tobie w pośród domu izraelskiego. Kraj nie może znieść wszystkich jego słów. Bo tak mówi Amos: Jeroboam zginie od miecza, a Izrael na pewno pójdzie z ziemi swej na wygnanie. Do Amosa zaś rzekł Amazjasz: Jasnowidzu, uchodź, uciekaj do ziemi judzkiej, tam jedz chleb i tam prorokuj. Lecz w Betelu już nie prorokuj, bo to jest świątynia królewska i przybytek królewski. Wtedy Amos odpowiedział i rzekł do Amazjasza: Nie jestem ja prorokiem, ani też uczniem proroka. Jestem pasterzem i hodowcą sykomor. Lecz Pan mnie wziął spośród trzody i rzekł do mnie: Idź, wystąp jako prorok wobec ludu mojego izraelskiego. A teraz posłuchaj ty słowa Pana, ponieważ mówisz: nie prorokuj przeciwko Izraelowi i nie wyrokuj o domu Izaaka, dlatego tak mówi Pan. Twoja żona będzie uprawiać w mieście nierząd, a twoi synowie i twoje córki padną od miecza. Twoja ziemia sznurem będzie podzielona, a ty umrzesz na nieczystej ziemi. Izrael zaś pójdzie ze swej ziemi na wygnanie.